Witajcie w Szkole Podstawowej imienia księdza doktora Bolesława Domańskiego w Zakrzewie. O księdzu Domańskim można przeczytać wiele książek. Jednak jak go widzą, piszą i malują nasi uczniowie we współczesnej szkole. Posłuchajcie!
Jak ksiądz Domański miałby na imię, gdyby urodził się w naszych czasach?
Ksiądz Domański.
A powiedz mi, jakiej drużynie by kibicował?
W Polsce by kibicował.
A co by wybrał? K F C czy McDonalda?
McDonalda.
Czy lubiłby jadać na naszej stołówce?
Mm, tak.
Co by jadł najchętniej?
Rosół.
A powiedz, jakie przedmioty szkolne lubiłby najbardziej?
E, edukację informatyczną.
Kto byłby jego ulubionym piłkarzem?
Marcin Bułka.
O co byś chciał go zapytać?
Nie. Czy by chciał ze mną zagrać? E, w piłkę nożną.
Jak miałby na imię?
Mateusz.
Że byłby dobrym uczniem?
Tak.
A byłyby jakieś przedmioty, których by nie lubił?
Biologia, historia.
E, jakiej muzyki słuchałby ksiądz Domański?
Od jakichś youtuberów.
Jak dziś wyglądałby ksiądz Domański?
Włosy by miał brązowe, krótkie. Yy, myślę, że nie.
Na żel? Gdzie najchętniej spędzałby przerwy?
W klasie.
A co robiłby wtedy na tych przerwach?
Grał w bilarda.
I czego by słuchał, twoim zdaniem?
Zielone, zielone.
Co takiego robiłby w sieci?
Grał w FIFA.
A prace domowe odrabiałby samodzielnie, czy jednak by tam troszeczkę...
Z rodzicami.
Jak dziś wyglądałby ksiądz Domański, twoim zdaniem?
By miał łysą głowę, moim zdaniem by miał tu takie, tutaj takie włosy i tu łyse.
Mhm.
I by, mia, i by nosił dres.
Co ksiądz Domański robiłby w wolnym czasie, poza szkołą?
Nie wiem, by coś oglądał, jakieś science fiction filmy albo Avengersy.
Czy lubiłby układać kostkę Rubika?
No, mógłby się za tym zaciekawić i mógłby okładać.
Myślę, że nawet mógłbyś go nauczyć. Ulubiony kwiat.
Róże.
Zdarzałoby mu się przeszkadzać na lekcjach?
Myślę, że tak.
Co by się stało, gdyby dostał uwagę?
No, myślę, że by był <laughs> bardzo zdziwiony.
Lubiłby oglądać Netflixa.
Myślę, że tak. Za dużo na bajki.
A w co grałby?
W Brawl Starsa.
Czy ksiądz Domański chciałby być wójtem naszej wsi?
Tak.
Co zrobiłby jako wójt?
Wybudowałby basen w naszej szkole.
Do jakiej galerii chciałbyś go zabrać?
Do Galerii Vivo.
Czy nasz patron ściągałby na sprawdzianach?
Myślę, że nie, bo to uczciwy człowiek.
Co lubiłby czytać?
Doktora Dolittle.
Ulubiony napój księdza Domańskiego.
Coca-Cola.
Do jakiego sklepu zabrałbyś księdza Domańskiego?
Do Adidasa.
O czym mógłby marzyć ksiądz Domański?
O deskorolce.
Czy, czy lubiłby się opalać?
E, tak.
Byłby dobrym pływakiem? Jak?
Średnio.
Czy nadal zostałby twoim zdaniem księdzem?
E, nie, nie byłby księdzem, był, byłby elektrykiem.
O jakim samochodzie marzyłby ksiądz Domański?
O limuzynie.
Ulubiona miejscowość w gminie Zakrzewo.
Kujanki, bo ja tam mieszkam.
Ulubione zwierzę naszego patrona.
Myślę, że koń, bo chciałby jeździć konno do kościoła.
Ulubiona pora roku.
Akurat lato.
Ulubione miejsce na zakrzewskiej promenadzie.
Skatepark, bo go nauczył e, trików.
Ulubione danie księdza Domańskiego.
Schabowy, mizeria i ziemniaki.
A jaki obraz księdza Domańskiego ty byś namalował?